Chcesz, by Google ci ufał? Zadbaj o EEAT, nawet w krótkim wpisie. EEAT to doświadczenie, ekspertyza, autorytet, wiarygodność. Dodaj swoje imię i mini-bio, to autor, a nie anonim. Pokaż doświadczenie, nawet jedno zdanie typu: piszę o tym od 2015 roku. Zacytuj źródło. Link z nazwą źródła, np. WHO lub Statista, zwiększa wiarygodność. Jeśli to Twoja opinia, napisz to jasno. Uczciwość to większe zaufanie. Autorytet budujesz przez spójność. Trzymaj się jednej tematyki na profilu. Ekspertyza to nie tytuł naukowy, to sposób, w jaki tłumaczysz trudne rzeczy prosto. Zadbaj o przejrzystość wpisu. Prosty język, czytelna struktura, uczciwy tytuł. Minutowa porada, podpis, doświadczenie, źródło, przejrzystość to mikro EEAT, które działa.